Siemanaka, witam was. I przepraszam was, że tyle, że w ogóle nie nagrywałem tej edycji, no. Dlatego was bardzo przepraszam, ale dziś, no, pierwszy filmik. Ja wiem, że trochę zawaliłem, trochę późno, ale już jest pierwsza rzecz, która będzie włożona na kanał. Sorry, że tak późno, no. Mam multipaka, cena 25 zł. Widzicie? No i tyle, nie? Dwie karty limitowane, 6 saszetek. Tu mam już taki papierek, no kurde, od tego. Tu jest limited edition duża. Tu. Więc fajnie, nie? To jest nasza kuleczka, kulululo. A, nie, nie mogę. Ale otwieramy. Staram się, żeby nie pociąć tego. No wiecie. No kurde. Dobra. Tutaj trzeba rozłożyć. Mam drugie. Tapety. Saszetki. Mam dwie drogby. Neymar. O mój Boże. O ja. Nie wierzę w to. No i dwie limity. Dwie limity. Które pokażemy na końcu. Dobra. Mamy trzy różne saszetki, nie mamy Messiego i no i nie ma kogo? Nie ma Iniesty. No, trochę inaczej się zrobiło. No to co? Ja wam powiem, że limitka jest super. Nie wiem, czy się domyślacie, co tam jest. Ale nieważne. Jak się nie domyślacie, to dobrze. Jak się domyślacie, no to dobrze. Bo będzie w tytule na pewno.
O, Bradley, USA, super. Tari, no fajnie, fajnie, fajnie. O nie. To jest pusty przebieg. No dobra, dobra. To jest na razie beznadzieja. Pusty przebieg. I Falcao do gówno. Teraz Drogba. No i nie w każdej saszetce jest karta specjalna. No to zrobimy tak. Nie. Dobra. Rodriguez, Pedro, Kono, Marcelo, Gomez, powtórka. Powtórka, no Xavi, powtórka, fans, beznadzieja. Idzie na świecące powtórki. No dobra, teraz Neymar. Dobra, ile czasu się spaliło? Dobra, nieważne. Dobra, spieszmy się. A nie ma co przedłużać. O, fajnie. Tej karty nie mam. Dobra. Tak będzie. Ja tam z boku sobie patrzę, jakie karty są. Savage Chamberlain. No i Defensive Rock Hummels. Fajnie, nie ma powtórkę. No i co? No, co nam to dało? Nic nam nie dało. Na razie te trzy saszetki, więc trzeba się sprężyć. O, napastnik. Napastnik. Tylko żeby to nie był Top Master. Jakiś dobry. Uuu, ajajaj. Ale gorąco. Kawashima. Story. Nie, to nieważne. I Stoper Casillas jest! Jest karta, świetnie. Super stoper. No ale ja nie liczę na tylko dwie świecące karty porządne. Bo reszta to powtórka. Xavi. Trzeba dmuchnąć. W ostatniej saszetce z Neymarem. Master Neymar. To by było pro. O ja pitole. Ja! Dobra. To weźmiemy na tyły i tak. Strinic in. Który to Inder? Ojej. Aguilar. Valencia. Valencia i... Czekajcie. <laughs> Game Changer Mario Balotelli, yeah. Nie powiem co. Dobra, jest Game Changer, w końcu. W końcu jest Game Changer. Jest! Game Changer. Oglądajcie do końca, bo nigdy nic nie wiadomo. No i no już jest super, nie? Ten multipack jest taki super, że ja chcę takich więcej, ludzie. Ja chcę takich więcej. Dobra, to jest fans, nie fans, utility, Matuidi, Kombaro, Benzema, Lukaku, Kompany, Negredo. Wow! Game changer! Ale to nie wszystko. Poczekajcie. Czekajcie, czekajcie. Bo mamy te dwie limitki. Pamiętacie o nich? Pierwsza limitka. Pierwsza limitka to Franck Ribery. Nominant do złotej piłki. No super, nie? Super. Ribery. Nie? To jest w ogóle szaleństwo. Dobra. A ta następna limitka to Cristiano Ronaldo, nie? Jest! Ronaldo! Jest Cristiano Ronaldo i jestem tak, tak zadowolony. Patrzcie, co nam się trafiło. Game Changer Balotelli. Z tego jestem bardzo zadowolony. Liczyłem na tego Game Changera. No i mam. Na zawołanie. Patrzcie. Z tego się najbardziej cieszę. Z tego. I z tego. I z tego, że... A nie cieszę się, wiecie, z czego? Z tego gówna, które tutaj widzicie. Idziemy teraz powtórek. Jeśli ktoś chce, nie ma sprawy, wymiana będzie. Tylko napiszcie. To tyle, nie? Powiem wam. Nie no.